Pokój, dobro, <laughs> pokój, dobro, witajcie. Słuchajcie, prawie tydzień się nie widzieliśmy na żywo. Oj, dużo się w tym czasie wydarzyło i przepiękne rekolekcje w Szczecinie, w parafii Tomasza Apostoła, ale w Sanktuarium Dzieci Fatimskich. Tak, minął roczek w międzyczasie, słuchajcie, a my się nawet nie spotkaliśmy na roczku, nie było jak, ale co się odwlecze, to nie uciecze. <laughs> Roczek od naszych spotkań, piętnastego grudnia minął, Karolina zauważyła. Co jeszcze się wydarzyło? No skończyliśmy dzisiaj w, w, w południe kolejną serię rekolekcji z cyklu Święty Franciszek bez sloganu. Było o Eucharystii. Tak, po tych rekolekcjach jeszcze zdążyłem pojechać do Poznania, wygłosić konferencję, zrobić dzień skupienia dla sióstr Serafitek, a teraz już jestem, <clears throat> teraz już jestem we Wronkach. Jutro zaczynam wykłady, trzy dni wykładu, więc widzicie, czas intensywny. <laughs> Dobrze, a dzisiaj o czym? Dzisiaj, dzisiaj przyznam się, że będzie słowo, które przygotowałem na wczoraj, ale ponieważ wczoraj już tak nam się ten czas rekolekcji wydłużył, skończyliśmy prawie przed dziesiątą, więc już nie zdążyłem zrobić transmisji na żywo, a chcę zrobić o wyjątkowym człowieku. Troszeczkę wydaje mi się, że zapomnianym w czasie Adwentu. Dużo mówimy o Matce Najświętszej. Dzisiaj jeszcze pojawiła nam się święta Elżbieta, oczywiście Jan Chrzciciel, prorok Eliasz, to szczególnie w pierwszej części Adwentu. A ja dzisiaj o tym człowieku, który, który odegrał też niezwykle ważną rolę, który miał niezwykle czułe sumienie, miał tak wrażliwe sumienie, że nawet słyszał głos Boga przez sen. Słyszał głos anioła przez sen. Oczywiście wiadomo, o kogo chodzi, prawda? Więc posłuchajcie o tym wyjątkowym człowieku, o tym oblubieńcu, mężu Najświętszej Marii Panny.
Opiekunie Dzieciątka Jezus, w stróżu świętej rodziny. Można byłoby wiele tych przedmiotów świętego Józefa, bo o nim dzisiaj słowo tutaj przytaczać, a ja znalazłem taką krótką medytację w, w, w książce Lectio Divina. Tam są piękne komentarze, zresztą polecam tę, tę formę czytania Pisma Świętego Lectio Divina. Dzisiaj właśnie jeden, jeden z takich komentarzy dotyczący osoby świętego Józefa. Posłuchajcie, proszę. Józef, stojąc w obliczu Bożej tajemnicy, umiał przyjąć właściwą postawę. Nie pozwolił, aby zawładnęły nim czysto ludzkie odczucia. Nie potrafił co prawda zrozumieć tego, co widział w Maryi, ale też nie chciał zgłębiać tajemnicy na siłę. Wolał raczej odejść na bok, oczywiście w duchu ogromnego szacunku, zdając się całkowicie na wolę Bożą i zostawiając jej całą resztę. Kiedy jednak zrozumiał, co faktycznie jest wolą Bożą, nie zawahał się ani nie robił żadnych trudności, ale od razu zaczął czynić to, o co prosił go anioł. Jedynie ten, kto całkowicie, w duchu posłuszeństwa poddany jest Panu, może usłyszeć Jego słowo i współpracować w Jego dziele, ponieważ jedynie ten, kto umie słuchać, umie też być posłuszny. Przepiękne zdanie. Tylko ten, kto umie słuchać, umie być posłuszny. Idziemy dalej. Tak więc Józef jest posłuszny słowu, wprowadzając je w czyn, stając się uległym narzędziem w rękach Najwyższego. On niczego nie pragnie dla siebie, ponieważ zrozumiał, co znaczy oddać się całkowicie do dyspozycji Boga. Bierze ze sobą Maryję, swoją małżonkę, ale nie dlatego, aby ją posiąść jako swoją żonę, ale aby wypełnić wolę Bożą, aby mogła ona wydać na świat swojego syna. Jednakże to Józef w duchu swojego posłuszeństwa nadał mu imię. Jest to imię Jezus, Mesjasz, wokół którego obraca się cały wszechświat i z woli którego wszystko zostało stworzone. Stary i Nowy Testament, słowa proroków i słowa Boga, imię i jego znaczenie, to co boskie i to co ludzkie. Wszystko, wszystko skupia się w tym, który jednoczy wszystko i wszystkich. Jezus Chrystus, Pan, Zbawiciel. Hmm.
Bardzo mi się spodobały te słowa o świętym Józefie, oddające e, prawdę je, jego osoby, tak? I, a szczególnie to zdanie, zresztą napisałem je też w opisie e, dzisiejszego, dzisiejszego e, filmu, a mianowicie jedynie ten, kto całkowicie w duchu posłuszeństwa poddany jest Panu, może usłyszeć Jego słowo. Zobaczcie, że nawet Maryja mówi o sobie, oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Jezus mówi, moim pokarmem jest pełnić wolę Ojca mego, prawda? On, on, on się też nieustannie uniża, on jest też nieustannie zasłuchany w, w słowo swojego Ojca, wypełnianie Jego woli. Jedynie ten, kto całkowicie w duchu posłuszeństwa poddany jest Panu, może usłyszeć Jego słowo. Taki był Józef. Całkowicie zasłuchany i całkowicie oddany Bogu. Posłuszny. Anioł powiedział, Józef wstał i zrobił. I, i, i taką mamy informację o Józefie. Wstał i zrobił. Co usłyszał, to zrobił od Pana Boga. Nie, nie dyskutuje nawet, jeżeli, jeżeli nie wszystko rozumie. Wystarczy, że Bóg rozumie. Wystarczy, że Bóg wie. Wystarczy, że On ma przekonanie, że, że to, co wypełnia w swoim życiu, jest wolą Pana Boga. Hm, piękny przykład, piękna osoba e, świętego Józefa. To co, pomódlmy się e, też dzisiaj za nas, e, żebyśmy z jednej strony mieli w sobie tę postawę posłuszeństwa Słowu Bożemu, Słowu, które nie zawsze, że tak powiem, jest po naszej myśli. Zresztą Pan Bóg sam o tym mówi, mówi, myśli moje nie są myślami waszymi. Słowo, którego nie zawsze rozumiemy. Słowo, które jednak powinniśmy w jakiś sposób przeżywać w swoim sercu, tak jak Maryja to robiła. Ona zachowywała wszystkie te sprawy w swoim sercu. O taką otwartość dla nas na Słowo Boże i o taką chęć, by to Słowo Boże wprowadzać w swoim życiu. Co usłyszymy, to wykonać. Nie jest to łatwe. Nie jest to łatwe, ale jest to możliwe. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Aniele Boże, stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój. Rano, wieczór, we dnie, w nocy, bądź mi zawsze ku pomocy. Broń mnie od wszelkiego złego i zaprowadź do żywota wiecznego. Amen.
Tak, Bóg zapłać za dzisiejsze spotkanie. Słuchajcie, o dwudziestej drugiej kompleta po tygodniowej przerwie, no ale usprawiedliwię się już na komplecie. <laughs> Usprawiedliwię się na komplecie, więc zapraszam za pięć minut na kompletę. A kto idzie spać, życzę spokojnej, błogosławionej nocy. Życzę, życzę wszystkiego dobrego i przyjmijcie na koniec Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi i strzeże od wszelkiego zła Wszechmogący Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty. Wszystkiego dobrego z Panem Bogiem, spokojnej nocy.